Witam serdecznie. Będziemy robić oryginał Norton AVOS. <clears throat> Tak sobie to pomyślałem, żeby to zrobić na dziesięć centymetrów. dziesięć. Nie wiem, o co biega. O, jest dobra. <clears throat> Zmniejszymy obroty. Bo to jest źle. Dobra. Zrobiliśmy sobie kółko. Zrobiliśmy sobie kółeczko i teraz będziemy eee, tak.
No i teraz tak. Hmm. A, dobrze, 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 dobrze. Tak jak widzieliście, zrobiłem kółko, później podzieliłem go na sześć, wiadomo, będzie, ja chcę zrobić trzy otwory, bo później będzie sporo wycinania w papierach, a tak to, a tak to dobra. Hmm. Wiercimy otworki.
<clears throat> To, co powiem teraz, wcześniej się nad tym zastanawiałem, żeby zrobić z jednej strony faskę, ale samo wyszło z siebie, że ta taka no leciutka faska się zrobiła i moim zdaniem skromnym to będzie ona zabierała powietrze i będzie chłodziła. A, ty. <clears throat> Z tej strony też musi uderzać. Tak, to z tej lepiej, żeby były faski. Z tej, a nie z tamtej. Wtedy ona będzie z tej strony zagarniała powietrze i wciskała je pod papier. I mi się wyda-, najwa-, bardzo ważną rzeczą jest chłodzenie materiału przy szlifowaniu. Jakiej tarczy byście nie wzięli, jakiej tarczy byście nie wzięli, czy, czy fiszbinową, czy, czy kurczę, nie wiem, listkową, one mają, one mają tu w środku klej. One ma, mają tu w środku klej i każde przegrzanie powoduje to, że ten klej po prostu się wtapia w te, w te ziarna i, i to już się później nie nadaje do niczego. Wiszą takie tarcze. Zobaczcie. Kurna, gdzie jest jej jeszcze, kurna, naprawdę, naprawdę dużo. A jest tak, kurna, zamemłana. Ja ją czasami szczotką drucianą próbuję <clears throat> przeczyszczać, no ale to wiecie, jak to jest. No i ta, wcześniej miałem powiedzieć o, tarcza, o tarczy jednej, którą hmm, zaraz, za chwilę, za chwilę, za chwilę powiem. Dobra, już jesteśmy. To są tarcze, o której mówi, o których mówiłem tam gdzieś na Facebooku i kiedyś w filmach też. Musiałem wytrzeć, bo farba mi się na nią wylała. Zobaczcie, tutaj jest... Niech to się ku... O! Jak wpiszecie sobie firmę Garrison, chyba Garrison, przez dwa R, G A R R Y S O N, Ceramiku. O, tam ja źle wstawiłem U. To te tarcze, w odróżnieniu od tych, te są, jak widzicie, mają takie pochyły, pochyły papier. A te, jak się nową kupuje, no ta już jest, widzicie, zużyta. Ale zobaczcie, ile jest zużyta. Zostało jej tutaj naprawdę niewiele. A one mają prosty papier. Nie są pod kątem, tylko mają prosty. I od początku do końca, jak robimy diaksem, to nie musimy go tak przechylać, tylko po prostu robimy na prosto i te spawy się naprawdę lepiej, lepiej spawają. <clears throat> Kurwa, przepraszam, szlifują. Dobra, wracamy do, do naszego Nortona. No wyszło to tak. Tak jak mówiłem. Tutaj zobaczę, może nie chcę powiększać już więcej, no bo widzicie, ile tu zostało, centymetr, może nie cały, może cały z tamtą faską. Tutaj najwyżej sobie pilniczkę, ona się kręci w tą stronę, to te krawędzie po, po, po tej stronie by, by trzeba było pod większym kątem zaszlifować. Wtedy ona będzie, dobrze mówię? Albo odbierała ciepło, albo, albo chłodziła je. Dobra, zobaczymy, jak to będzie w praktyce. Teraz, no teraz co? Teraz musimy zamontować tarczę. <clears throat> Może na początek nowej nie będziemy montowali. O cholera, tej to też nie. Na początek nie będziemy nowej montowali. A gdzie ja wiertełko położyłem, widzisz? Ja nie lubię nic tak pier-, pierdolnąć i tak później nie schować. Chociaż wiem, że tu jest bałagan u mnie w warsztacie, ale jest wszystko zawsze na swoim miejscu. Mój syn jak przychodzi do warsztatu, to o, do dzisiaj nie mogę pudełka z kluczami znaleźć. I twierdzi, że on ich nie dotykał. Skutera robi. Ech, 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 ech. Dobra. No co? Dobra, poczekajcie chwilę, ja śrubę znajdę. Mamy śrubę.
Dobre.
Cztery.
Kuby nie ma? Jeszcze?
A widzisz, żeby tu gdzieś był?
No nie wiem, nie widzę.
No, no to nie ma.
Jak, kon jak koncert?
Co?
Jak koncert?
Zajebiście, chyba widziałeś.
No właśnie widziałem i słyszałem od Kuby, że no. mówi, że na Instagramie, żeby się skontaktować na mailu, coś tam.
No, ale to oni tam wysłali wiadomości, a to tam czym się skontaktuje, to nie wiadomo. No, ale było fajnie.
No zawsze wam się coś uda, jak pojedziecie gdzieś.
To mi się uda, a nie kurwa wam się uda. Pierwszego dnia jak byli i się mnie nie trzymali, to ja z, kurwa ze Smolastym zdjęcie mam na ściance, a oni nie.
No widziałem właśnie, widziałem właśnie.
Później jak kurwa stałem koło backstage'a, to już Kuba wiedział, że już tam kurwa będę. To już przyszedł do mnie, tamtych nie wpuścili dwóch.
Mhm.
Ja później mówię do Tymka, mówię, we, takiego mam chłopaka, mówi, śpiewa. Mogę, może przyjść? Może, dobra, przyszedł. I sobie gadali.
Właśnie widziałem te zdjęcia, ale tych zdjęć po prostu na, napchane na Facebooku, na YouTubie filmów.
A na YouTube to, to jest mało, bo ja wszystkiego mam czterysta dwadzieścia pozycji.
Ale że filmów?
No, już wysłałem do... Znaczy porozsyłałem wszędzie i teraz na stadionie Legii będzie ten. E, pokazy... Poczekaj, nie nagrywa się? Kurwa! <clears throat> Dobra, jesteśmy z powrotem. Bo tutaj mi kolega syna przyszedł. Tak, o, już teraz zobaczcie, tak to wygląda. Ale, ale wymyśliłem sobie, że no jak te otwory kurna wiercić za każdym razem, no to wziąłem rurkę dwadzieścia dwa milimetry, zaostrzę ją na końcu. Już wiecie chyba po co, ale najpierw muszę to rozkręcić i powiększyć otwory o jeden milimetr, o półtora.
Lo, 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 lo. Dobra. A, właśnie, do fazek to mogę zmienić. Chyba że mało. Widzicie, mało. No kurna, bo boję się, że mi to, kurczę, się rozpieprzy. Chociaż tym się, no, od czasu do czasu złapię. Złapię gdzieś tam jakiś, kurczę, profil, no i wtedy może być nieciekawie. Dobra, mamy to. Obcinamy, obcinamy, obcinamy. Dobra. Ojej, już się nie mogę doczekać. Może zrobię na nowej? Bo myślę, że to będzie wszystko chyba git. Tak mi się wydaje. Dobra, idziemy uciąć rureczkę. Dobra, jak utnę rureczkę, to, to zacznę znowu nagrywanie i wybijemy te... Zobaczymy, czy wybijemy, czy nie. Dobra, pany. Jesteśmy na kowadełku. I podejście pierwsze, próba pierwsza. Nie no, spoko, jakby tak to, jakby to, jakby to będzie dobrze, to kilka na, na dzień można... O kurna, jeszcze za małe otwory, pany. O kurwa, nie z tej strony, dobra. Powiedzmy, że prawie poszło. Dobra. No, wracając do tematu, jest. Jeżeli by to było dobre... O kurde. Mała ta... Dobra, nieważne. Jeżeli by to było dobre... O, widzicie, zobaczcie. Musi być ostra ta rurka. Ja wiem, że tutaj to można przygiąć, ale lepiej, żeby była ostra. Za miękkie drewno. A spróbujemy na, na stali. Hmm.
No nic, spróbujemy, co tam. Może będzie lepiej. Znowu nie z tej strony. Ha! No. O, jestem podekscytowany. He. Dobra. Mamy to. Panowie, idziemy szlifować. Dobra, panowie, zmieniłem gimbala. Także zaczynamy szlifowanie. Dokrę- zaraz dokręcę tarczę. Jak widzieliście, założyłem, założyłem nową. No i zobaczmy. Tarcza ta Norton AVOS no kosztuje niemało. Zobaczymy, jak to... O, o. Co jest? Jest. Panowie, co ja powiem? Rewelacja. No rewelacja. Widzę, widzę w którym... Widzę na przykład, jeżeli szlifuję w tym miejscu i widzę, że jeżeli tutaj jeszcze mam kawałek do doszlifowania, zjeżdżam, no jest, jest fajny. Zobaczymy drugą stronę. <clears throat> Nie wiem, czy dobrze widzicie, ale jeszcze spróbuję się przybliżyć. Zmieniłem gimbala, bo tamtym nie mogłem. O, właśnie tak robić. Dobra, jedziemy. Słuchajcie, włączę timelapse, e, zwolnione tempo.